Hej! Ostatnio zauważyłem, że oglądasz mnie bez aktywnej subskrypcji i dzwoneczka, a więc jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zasubskrybuj kanał oraz kliknij dzwoneczek. Jeśli już to zrobisz, to pamiętaj, że możesz napisać o tym w komentarzu, a ja na pewno przypnę ci serduszko i odpiszę na twój komentarz. Do zobaczenia, hej! Hej, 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 cześć, siemaneczko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Pod ostatnim materiałem jak zwykle rekordowo pobiliście dwa tysiące łapek w górę w rekordowym czasie, dlatego już dzisiaj wrzucam dla was kolejny materiał. Zmusiliście mnie do tego, no ale cóż, może tak być cały czas. Pamiętajcie, że kolejne dwa tysiące łapek w górę pod tym filmem to kolejny materiał już jutro i ja zapraszam was szybko do oglądania, ponieważ mam dzisiaj parę ciekawych rzeczy, pięć rzeczy popsutych w Counter-Strike'u Global Offensive, także serdecznie zapraszam was do oglądania, mam nadzieję, że film się spodoba. Pamiętajcie o zostawieniu suba, dzwoneczka oraz łapki w górę. Pamiętajcie też, że odpisuję wam na komentarze, także let's fucking go, zadawajcie pytania, dawajcie komentarze i lecimy sobie z odcineczkiem. Numer jeden. sto dwadzieścia osiem tick rate server. sto dwadzieścia osiem tick rate na matchmakingowych serwerach jest najbardziej pożądaną rzeczą w Counter-Strike'u przez graczy, którzy się na nim męczą. sześćdziesiąt cztery i sto dwadzieścia osiem jest taka różnica, że szybciej update'uje się serwer. sto dwadzieścia osiem tick to jest dwa razy więcej niż sześćdziesiąt cztery, a serwer upgrade'uje się dwa razy szybciej. Czyli na przykład, jeżeli strzelamy do danego przeciwnika, strzały nasze są przesyłane z prędkością stu dwudziestu ośmiu tick rate'u. Jeżeli strzelamy na matchmakingu, strzały są przesyłane z sześćdziesięciu czterem tick rate'ową szybkością. Tak to wam chyba najprościej będzie opisać, więc naprawdę łatwiej się gra na sto dwadzieścia osiem tick, ponieważ możemy trafiać naprawdę lepsze strzały i przede wszystkim szybciej docierają nasze strzały do serwera, dzięki czemu nie musimy się martwić o to, czy jakieś bugi się pojawią, czy strzały przelatujące przez głowę i tak dalej, tak jak to jest na matchmakingu. Oczywiście to jest dwa razy taki wydatek dla Valve'a, dwa razy takie obciążenie maszyny, ponieważ jeżeli powiększą ten tick rate o sześćdziesiąt cztery, czyli o drugie tyle, będzie to obciążenie ich serwerów maksymalne i myślę, że po prostu nie są na to gotowi, ale czy tak potężna i dużo zarabiająca organizacja, jaką jest Valve, nie jest ich stać na to, aby po prostu takie serwery sobie zakupić? Myślę, że jest. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Numer dwa to celność S M G w skoku i biegu. Jest to kolejna popsuta rzecz w Counter-Strike Global Offensive. Dlaczego? Ponieważ celność S M G w biegu i w skoku jest naprawdę, naprawdę wielka, co możecie zobaczyć w tym momencie na ekranie. Pamiętamy też również, że niektóre S M G potrafią zadawać takie same obrażenia jak M cztery w głowę, co jest naprawdę dużym, dużym minusem tych broni. Znaczy zależy, kto ich używa oczywiście. Jeżeli atakujemy jakąś, jakiś site z takimi U M P czy z Mac dziesięć, możemy sobie skakać, strzelać i bezkarnie strzelać sobie podczas biegu, co naprawdę jest frustrujące. Jeżeli ktoś wbiega nam na bombsite, po prostu biegnie sobie i strzela, co jest naprawdę, naprawdę frustrujące. Myślę, że każdy z was kiedyś miał taką sytuację, że stał sobie na B S-ie, koleżka po prostu przebiegał na przykład na balkonie i wywalał nam niesamowite dwa headshoty, dzięki którym zdobywali cały B S i runda była przegrana. Myślę, że ta celność w biegu i w skoku powinna zostać zmniejszona, ponieważ chociaż troszeczkę realizmu w tą grę muszą, muszą dodać, ale to jest Counter-Strike, nie Call of Duty, więc też nie mam tutaj tego bardzo za złe, ale chciałbym, żeby to było naprawione, dlatego w tym odcinku się znajduje.
Numer trzy to Prime Matchmaking. Prime Matchmaking jest to nowość, która została dodana do Counter-Strike'a Global Offensive ponad osiem miesięcy temu. Od tamtego czasu jest w fazie beta i nie jest w ogóle, ale to w ogóle update'owana. Po pierwsze, zepsute jest to, że mając wygranych ponad czterysta matchmakingów na swoim Smurf koncie nie mogę sobie zagrać Prime Matchmakingu ze znajomymi, ponieważ wymaga ode mnie dwudziestego pierwszego levela. Są jakieś granice, ale rozegrane czterysta meczów powinny pozwalać mi bez problemu grać sobie na bezpiecznym i pozbawionym cheaterów matchmakingu. Przez osiem miesięcy Valve nie wprowadziło praktycznie żadnego update'u znaczącego do Prime Matchmakingu, co pozwala cheaterom dalej cheatować po prostu na serwerach Prime Matchmaking. Co z tego, że mamy tam jakieś S M S-y, Prime Beta konty i tak dalej, skoro i tak cheaterzy pojawiają się, mają jakieś tam numery, z którymi łączą sobie to konto. Oczywiście to troszeczkę pomaga, zmniejszyła się ilość cheaterów, jednak dalej ci cheaterzy są i dalej jest to wielki odsetek ludzi grających na matchmakingu. Także Valve, please, dajcie update do tego Prime'a, żeby to jakoś fajnie wyglądało i żebyśmy mogli bez problemu sobie grać matchmakingi bez cheaterów i bez różnych takich tego typu rzeczy. Numer cztery to zmienianie sobie ustawień podczas wyszukiwania meczu. Jedną z popsutych rzeczy w Counter-Strike Global Offensive jest to, że podczas wyszukiwania matchmakingu nie możemy absolutnie grzebać w żadnych opcjach C S A, co jest naprawdę uciążliwe. Ponieważ jeżeli chcemy sobie rozdzielczość zmienić czy jakiekolwiek inne ustawienia, musimy wyjść z poczekalni, co opóźnia tylko znajdywanie przez nas meczu. Chciałbym, aby to zostało naprawione, ponieważ nie chce mi się czasami wychodzić z tego menu i po prostu zmieniać tych ustawień, jeżeli mógłbym to zrobić po prostu od razu w lobby. Nie wiem, w czym to przeszkadza zmienianie opcji podczas szukania matchmakingu, ale widocznie Valve widzi w tym jakiś problem i nie dodał tego wcześniej. Fajnie by było, gdyby to zostało naprawione i dodane do gry, ponieważ to naprawdę czasami wkurza, kiedy chcemy sobie zmienić jakieś ustawienia. I numer pięć to ustawienia prywatnego meczu. Czy kiedyś ze znajomymi chcieliście sobie zagrać prywatny mecz pięć na pięć na swoim serwerze valve'owskim, który tworzycie z gry? Ja tak i zawsze mam z tym problem, ponieważ chciałem zagrać sobie dziesięciu graczy i ustawić wszystkie ustawienia w lobby. Fajnie by było, gdybym nie musiał pisać dziesiątek komend po wystartowaniu tego meczu, tylko po prostu od razu sobie grać. Fajnie by było, jakby został dodany jakiś przycisk dający ustawienia i wszystkie możliwości będą tam na przykład do wybrania. Fajnie by było, gdyby takie coś zostało dodane, ponieważ to znacznie ułatwiłoby meczyki pięć na pięć pomiędzy znajomymi, dzięki czemu nie trzeba by było smurfować na innych kontach, żeby zagrać sobie po prostu turniejówkę. Czasami nie chce mi się wpisywać dziesiątek komend w konsoli, żeby sobie po prostu zagrać ze znajomymi, bo to po prostu jest męczące, a naprawdę chcąc zagrać sobie prywatny mecz pięć na pięć, trzeba tych komend trochę powpisywać. To tak samo jak chcemy poćwiczyć ze swoją drużyną, na przykład chcemy jakiś treningowy konfig, to też trzeba tych komend trochę powpisywać, żeby po prostu ten trening przeprowadzić, a fajnie by było, gdyby można było wybrać takie coś z lobby. Co myślicie na ten temat? Dajcie znać w komentarzu, czy takie coś by wam się podobało. To by było już wszystko na dzisiaj. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobał i mam nadzieję, że zostawicie pod nim łapkę w górę i już jutro będę musiał montować dla was kolejny materiał.
Mam jeszcze parę pomysłów, zapraszam Was serdecznie na mojego face'a, tam macie wszystkie informacje na temat projektu Genesis, który w którym to rekrutuję podstawową drużynę C S G O w organizacji Genesis, także serdecznie Was zapraszam. Dzięki Wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie łapki w górę, pamiętajcie o dzwoneczku, trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka i peace!